Witajcie w podcaście Transparentni, miejscu, gdzie odkrywamy, jak jawność zarobków wpływa na kulturę organizacyjną i efektywność firm. Ja mam na imię Adam.
A ja jestem Adrian. Zapraszamy do wspólnego zgłębiania tajników sprawiedliwego wynagradzania w świecie biznesu. Cześć wszystkim. Witamy Was w naszym ostatnim odcinku pierwszego sezonu naszego podcastu Transparentni. Dzisiaj trochę będziemy podsumowywać, ale też mówić o tym, co w przyszłości, ponieważ już zaplanowaliśmy drugi sezon.
Tak, słuchajcie, grudzień to czas podsumowań, więc myślę, że warto przyglądnąć się temu, co do tej pory zrobiliśmy, co się też zmieniło w świecie transparentności wynagrodzeń i w jaką idziemy stronę. Ja myślę, że też powiemy o tym, na jakim etapie przygotowań już powinniśmy, powinniśmy być, żeby bezpiecznie wejść w rok dwa tysiące dwudziesty piąty.
No właśnie, i teraz jak sięgam sobie pamięcią do początku, kiedy nagrywaliśmy podcast, to pamiętam, że tak naprawdę niewiele się działo, niewiele się o tym mówiło, teraz na pewno jest więcej. Ja mam takie poczucie, że w przeciągu tego pół roku temat zrobił się bardziej gorący, już jest coraz więcej postów na ten temat na LinkedInie, są różne publikacje, są też różne webinary w tym temacie, zresztą mieliśmy okazję być gośćmi w jednym z webinarów na ten temat. Także myślę sobie, że przez te kilka miesięcy jakby pewne rzeczy się zmieniły. Co myślisz?
Wiesz co, myślę, że pewnie z jednej strony tak, bo jednak jesteśmy już bliżej potencjalnego wdrożenia tych przepisów. Z drugiej strony pewnie my się tym szczególnie interesujemy, więc to jest jakiś taki bias.
Może, może nam wyskakują po prostu algorytmy, nam pokazują ten temat, bo ciągle o nim mówimy i myślimy.
Myślę, że tak.
<laughs>
Myślę, że tak, ale no, na pewno widzimy, że, że faktycznie tych działań jest trochę więcej, też do nas więcej zapytań spływa z różnych miejsc. Trochę się podziało też w tym świecie transparentnych.
Trochę zrobiliśmy, już dużo, sporo zrobiliśmy. Czy wiesz, ile postów dodaliśmy na LinkedInie przez sześć miesięcy?
Nie mam pojęcia.
trzydzieści cztery. Wiesz, ile mamy wyświetleń naszego podcastu na YouTubie? sześćset dziewięćdziesiąt. Na Spotify mamy sześćset trzydzieści osiem, co razem daje tysiąc trzysta dwadzieścia osiem wyświetleń i odsłuchań. Myślę, że całkiem nieźle.
A powiedz mi, czy wiesz w takim razie, jaki procent naszych słuchaczy to kobiety?
<laughs> Wiem, bo mi powiedziałeś.
Okej, sześćdziesiąt procent.
<laughs>
Jeszcze z tych wszystkich działań, które mieliśmy, to tak z mojej perspektywy jestem ciekaw, co ty powiesz, ale dla mnie chyba najciekawszym eventem, bo trochę było tych eventów, konferencji różnych, chyba dla mnie najciekawszym był ten, który zrobiliśmy dla absolwentów U E Q.
Mhm. Warsztaty. Mhm.
Warsztaty, gdzie faktycznie po prostu był konkret, czyli powiedzieliśmy o tym, jak wartościować, jakie są narzędzia, jak budować widełki.
Daliśmy mięcho, nie? Czyli faktycznie tabele zaszeregowań, jak robić, takie praktyczne umiejętności i to było bardzo fajne, bo faktycznie w sedno uderzało to, co powinniśmy mniej więcej w tym momencie robić. Ale kilka różnych eventów też było fajnie. Nawet uderzyliśmy do Warszawy, gdzie był bardzo fajny wyjazd. O piątej rano wstawaliśmy i wieczorem wracaliśmy, ale super doświadczenie to było.
No i nasi wspaniali goście, bo tych odcinków to jest w zasadzie szósty odcinek ostatni w tym sezonie. Te dwa odcinki pierwsze oczywiście mają największą słuchalność, ale myślę, że to i dobrze, bo tam jest taki konkret, też mówimy trochę o wymogach.
Mm.
No ale świetny odcinek, pamiętasz na pewno z Kasią Mierzejewską.
Świetny odcinek był na temat kultury organizacyjnej i na temat tego, jak dyskryminujemy płacowo. Mówiliśmy również o stereotypach i uprzedzeniach. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o zmiany, powinny one nastąpić w naszych mindsetach, czyli jeżeli chodzi o samo dyskryminowanie i różnice w płacach między kobietami i mężczyznami.
Tak, ale też i ta kultura organizacyjna, o której mówiła Kasia, nie? Że wiele z takich aspektów może mieć źródło nawet w kulturze organizacyjnej i pewnym przyzwoleniem na pewne zachowania, komentarze czasami nawet, no nie?
Mm.
Więc one mogą utrwalać stereotypy, więc myślę, że, że faktycznie to było ciekawe, żeby spojrzeć też na to od strony faktycznie szkoleniowej, tego w jaki sposób my będziemy tłumaczyć też tą różnicę w wynagrodzeniach, no bo ona zapewne będzie w większości firm i trzeba będzie umieć o tym opowiadać.
Tak, tak. No i jeszcze mówiliśmy o tym, jak ważne jest to, żeby przygotowywać menadżerów też do tego, żeby oni rozumieli, skąd to się bierze, no bo oni też będą naszym takim łącznikiem z pracownikami, jeżeli chodzi właśnie o lukę płacową, czy też dyskryminację, ogólnie o sprawiedliwość wynagradzania.
Tak jest. No i tutaj myślę, że świetnie się wpisuje w to też odcinek z Karolem Wolskim, który mówił o tym, że my musimy też nauczyć innych rozumieć te dane, czym jest średnia, czym jest mediana, dlaczego się tak różni. My czasami sami możemy mieć problem z interpretacją tych danych, bo to, co mówił Karol, czasami możesz mieć dodatnią lukę używając średniej, a możesz mieć ujemną lukę używając mediany, czyli całkowicie skrajne przypadki, które trzeba będzie umieć wytłumaczyć i zrozumieć.
No Karol dał nam dużo konkretów faktycznie i myślę, że to jest odcinek, który dla mnie na przykład też był taki edukacyjny. Z mojej perspektywy, na przykład jak sobie tą dyrektywę zacząłem czytać, to dużo gdzieś robiłem notatek, ale później jak wiele razy jeszcze raz do niej zaglądałem, to nagle pojawiało się coś nowego. Warto wspomnieć, że w samym dokumencie jest jeszcze preambuła. My czasem wspominamy, może powiemy, co to jest preambuła. To są punkty przed dyrektywą, które jeszcze wyjaśniają stan obecny i są tam też różne założenia. Tych punktów w tym Mo, dokładnie.
Motywy też wprowadzenia dyrektywy, nie?
I tam jest tych punktów sześćdziesiąt sześć i niektóre są bardzo szeroko opisane, więc faktycznie jak spoglądałem do tej dyrektywy, za każdym razem wynosiłem coś, coś nowego i uczyłem się nowych rzeczy. Zresztą nawet ten sam przykład nasz, kiedy podawaliśmy na samym początku, że lukę płacową trzeba będzie wyjaśnić, jeżeli będzie miała więcej niż pięć procent. A wiemy już teraz, że to trzeba będzie ją wyjaśniać, kiedy będzie miała pięć procent i więcej.
Tak.
Nie? Czyli to pięć procent też się...
Co najmniej. Mhm.
Tak, co najmniej pięć procent, a wcześniej też inaczej mówiliśmy i też widzimy to w różnych publikacjach.
Znaczy myślę, że rozumieliśmy to dobrze, tylko gdzieś tam używaliśmy takiego skrótu myślowego, nie?
Tak.
I, i faktycznie tak jest, że gdzieś w przestrzeni medialnej tych skrótów jest wiele i myślę, że wiesz, wiele ludzi zamiast po prostu przeczytać tę dyrektywę, która nie jest taka długa, albo czeka na polskie przepisy i woli korzystać ze szkoleń, które no zawsze są jakąś interpretacją odbiorcy. Każdy ma też jakiś wycinek tej wiedzy, no nie?
Mhm.
Myśmy przeczytali też sporo dokumentów, które jakby prowadziły do, do tej dyrektywy, badanie z dwudziestego roku, więc jakby faktycznie nadając ten kontekst też inaczej rozumie się, dlaczego komisja zdecydowała się na takie kroki, a nie inne. Więc ja myślę, że chyba warto powiedzieć, żeby każdy sobie po prostu przeczytał tę dyrektywę samodzielnie. Adrian, największe zaskoczenie, jeżeli chodzi o to, co nasi goście powiedzieli.
Hmm. W odcinku z Pauliną dość mocno zaskoczyło mnie to, że podczas rozmów rekrutacyjnych trzydzieści procent kandydatów dostało pytanie o stan cywilny. Zaskoczyła mnie liczba trzydzieści procent, aczkolwiek muszę ci powiedzieć, że faktycznie w tym roku ja też prężnie szukałem pracy i podczas jednej rekrutacji dostałem dokładnie takie pytanie. Zdziwiło mnie to bardzo. Odpowiedziałem w sumie, ale tak, coś, coś było nie tak.
No. Czułeś takiego kaca po tej rozmowie. <laughs> Ale wiesz co, mnie chyba zdziwiło jeszcze bardziej pod jednym postem Kasia Milewska z Think Compensation skomentowała nam, że ona dostała pytanie dwadzieścia lat temu, co prawda, ale dostała pytanie o to, czy jej partner się zgadza na to, żeby ona pracowała.
No, to jest hit, to jest po prostu coś niesamowitego.
<laughs>
Także różne te pytania mogą być. No faktycznie w tym odcinku z Pauliną porozmawialiśmy trochę o tych procesach rekrutacji i co tam w nich siedzi.
Tak, ja myślę, że te procesy rekrutacyjne mogą być pewnym wyzwaniem. Z tego, co widziałem, jakieś komentarze, wiele firm pewnie będzie próbowało iść w tą stronę, że jeżeli jednak ustawodawstwo to krajowe pójdzie za dyrektywą i pozwoli przesyłać na przykład te widełki przed rozmową, a nie publikować ich w ofercie, to pewnie bardziej szliby w tą stronę. Chociaż ja mam pewne wątpliwości, bo wydaje mi się, że jednak rynek w jakiś sposób po pierwsze może to wymusić, a po drugie niedawno mieliśmy projekt ustawy.
Mhm. Projekt ustawy, który mówi o tym, że trzeba publikować widełki wynagrodzeń przed procesem rekrutacji. Ja rozmawiałem na ten temat z moim talent acquisition globalnie. No i oni powiedzieli, że w jakiś sposób to też właśnie będzie filtrowało już sam proces kandydatów i to też może ułatwić.
Kandydatów.
Tylko zastanawialiśmy się, co tak naprawdę publikować, czy to musi być minimum i maksimum, czy jednak na przykład chcielibyśmy zmniejszyć zakres tych widełek odnośnie samej struktury wynagrodzeń.
No tak, myślę, że te, te decyzje są do podjęcia przez poszczególne firmy. My nie widzieliśmy tego projektu ustawy, bo nie jest on łatwo dostępny. Z tego, co ja czytałem, bo on jest złożony przez posła Zembaczyńskiego.
Mhm.
To chyba trzeci raz składa tą propozycję, ale tym razem ten projekt ma poparcie Ministerstwa Pracy.
Tak, tak.
W związku z czym jakby jesteśmy już troszeczkę dalej.
Shocking.
No, my rozmawialiśmy o tym, tak, że wolelibyśmy zobaczyć komplet przepisów realizujący jakby całą dyrektywę, niż takie skakanie z jednego tematu na drugi.
Mhm.
Bo to niekoniecznie ułatwi pracodawcom przygotowanie się.
No.
Nasze działania to też w pewien sposób badanie, badanie rynku, bo przeprowadziliśmy z Instytutem Wynagrodzeń badanie.
No i to badanie było bardzo ciekawe. Ilość respondentów to jest osiemdziesiąt parę firm, tak? Dobrze, dobrze pamiętam.
Prawie dziewięćdziesiąt firm, tak.
Prawie dziewięćdziesiąt firm, więc próba nie jest najgorsza. Mogłaby być lepsza, ale jest całkiem moim zdaniem wiarygodna. No i wyniki tego badania były właściwie nie za bardzo zaskakujące.
Nie były za bardzo zaskakujące, choć trzeba powiedzieć, że te osoby, które uzupełniały to badanie, to najprawdopodobniej były te osoby, które już szukają informacji o dyrektywie, są nią zainteresowane.
Mhm.
No raczej nie dotarliśmy do osób, które nic nie wiedzą, co pokazują też wyniki, no bo zdecydowana większość osób, która wzięła udział w badaniu, no słyszała o dyrektywie. Więc oczywiście w tym kontekście to badanie może nie odzwierciedla tego, co się dzieje na rynku, ale zaskakujące było to, że pomimo tego, że wzięły udział w tym badaniu firmy, które no właśnie już się interesują tematem, to jednak niewiele z nich jest przygotowane w pełni.
No właśnie, bo jakby tematem tego badania było, jak firmy na polskim rynku są przygotowane do wejścia przepisów odnośnie dyrektywy unijnej.
Tak, no i okazało się, że około czterdzieści procent firm w ogóle w zasadzie nie zaczęło przygotowań, pomimo tego, że są świadomi, to nie rozpoczęli nawet przygotowań jeszcze do wdrożenia dyrektywy.
Mhm.
No i oczywiście nie mamy przepisów krajowych, więc to jest duża przeszkoda.
Badania też pokazały, że prawie dwadzieścia procent firm nie ma ani wartościowania, ani kategorii zaszeregowania, ani tabeli płac. Więc tu się zapala mi trochę lampka, że jakby firmy powinny być w pewnym miejscu, jeżeli chodzi o przygotowania, a nie są. Ja też nie panikuję jeszcze, bo mamy trochę czasu, ale myślę, że to jest ten moment, żeby faktycznie zacząć już myśleć o tym, żeby się do tego przygotowywać.
Tych firm, które badaliśmy, to tylko około połowa w ogóle stosuje wartościowanie, a my mówiliśmy o tym wcześniej, że wartościowanie jest taką podstawą w zasadzie wszelkich działań później na bazie tej dyrektywy, bo bez wartościowania, kiedy nie wiemy, czym jest praca tej samej wartości, to w zasadzie ciężko pracować z tym dalej.
Mhm. To jest takie must have i właściwie ułatwi nam pracę już nad samą kalkulacją i sprawozdawczością odnośnie dyrektywy. Teraz powiesz swojej historii zatrudnienia, z doświadczenia swojego, jak często liczyło się gender pay gap, lukę płacową?
W moich, no,
Ja w moich firmach w poprzednich w ogóle praktycznie, no bo jakby chyba, tam, chyba że w krajach, które było to wymagane rządowo, na przykład Islandii, trzeba było robić coroczny taki, taki certyfikat, że, że się wynagradza mniej więcej podobnie. Natomiast tam, gdzie nie było to wymagane, to wcześniej tego się nie liczyło.
ten nacisk na równość między kobietami i mężczyznami, on był w ostatnich latach dosyć duży. Wiele firm się certyfikowało w tym zakresie, bo też to jest lepiej postrzegane przez partnerów biznesowych.
Prawda.
Mieliśmy też przepisy E S G, tak, związane z raportowaniem właśnie też, więc, więc ja widziałem duży taki push w tą stronę i robiliśmy te badania chociażby przy przeglądach wynagrodzeń.
Mhm.
To pewnie robiliście też, no w zasadzie jeden check, jeden pivot,
To się, tak, to gdzieś się liczy.
jak się zmienia sytuacja kobiet i mężczyzn po podwyżkach. Więc powiedziałbym, że może to nie było bardzo ustrukturyzowane, ale do tej pory jakieś tam badania, badania były. Adrian, co z wynikami tego raportu?
Coś takiego.
Kiedy one się pojawią?
Wyniki pojawią się niebawem, pracujemy nad nimi cały czas, więc Niebawem te wyniki powinny się pojawić. Są dość ciekawym takim obrazem tego, co się dzieje na rynku. No faktycznie, gdzie jesteśmy, gdzie jest rynek. Ja powiem też z perspektywy mojej organizacji trochę, gdzie jesteśmy. My bardzo mocno teraz, ja patrzę teraz dokładnie na właśnie grading i leveling, czy to wszystko ma sens. Stworzyłem też struktury wynagrodzeń per country i też robię sobie takie y, struktury wynagrodzeń per taka rodzina stanowisk, powiedzmy. I to jest takie przygotowanie do tego, żebym miał pewność, że w systemie wszystko się zgadza i że możemy zrobić sobie te analizy y, właśnie przyjmując różne kryteria. To, co teraz jest taką też nowością, zaczęliśmy szukać narzędzia, no bo ja powiedziałem, słuchajcie, jakby to będzie duża akcja. Ja podchodzę do tego bardzo, można powiedzieć nawet emocjonalnie, bo gdzieś tam ta sprawiedliwość wynagrodzenia dla mnie jest bardzo ważna. Żeby faktycznie zrobić taką rzetelną analizę, no jedna osoba w Excelu, da się oczywiście, że się da, ale było to, bo to by bardzo czasochłonne. Dlatego poleciłem, żebyśmy poszuki, poszukali narzędzia. No i właściwie w tym momencie, czyli jest grudzień, zrobiliśmy przegląd jednego narzędzia, mamy w planach przegląd kolejnych narzędzi. Na
No jeżeli chodzi o narzędzie, to ja myślę, że taki learning, który, który pewnie, pewnie też możesz się nim podzielić, jest taki, że jak to w każdej korporacji, zakupienie narzędzia, a jeszcze narzędzia, które przetrzymuje sensitive data, zajmuje trochę czasu.
Zajmuje trochę czasu i też wymaga, że tak powiem, grubego portfela.
No pewnie tak, pewnie tak, więc to nie jest luksus, na który sobie mogą firmy pozwolić i też w sumie w sumie w tym naszym badaniu widać, że też firmy oczekują takiego narzędzia i wsparcia gdzieś z instytucji rządowych.
<laughs> No nie wszystkie. No właśnie, no bo przecież dyrektywa mówi o tym, że każdy rząd powinien zapewnić takie narzędzie, szczególnie mniejszym i średnim przedsiębiorstwom.
To jest tak, że jeżeli chodzi o policzenie średnich i median, czy nawet rozkładów w kwartylach, to generalnie każdy zrobi. Ja myślę, że to, czego szukają firmy, to jest metoda i narzędzie, które pozwoli uzasadniać luki powyżej pięciu procent. Po to kupujemy to narzędzie.
Czyli tak naprawdę do tego przyda się analiza regresji, bo tam sobie możemy pogrzebać, zobaczyć, skąd to wynikło, zobaczyć na różne kryteria i wtedy będziemy mogli tłumaczyć tą lukę pięć lub więcej procent.
Słuchaj, mamy koniec roku, pół roku pracy transparentnych i gdybyśmy mieli się podzielić konkretem, tak? Gdzie dzisiaj powinna firma być, jakie minimalne rzeczy powinna zrobić, bo też wydaje mi się, że czasami próbujemy już za bardzo być przygotowani. Jeszcze możemy zrobić mniejsze kroki wcześniej. Jakie są takie minimalne rzeczy z twojej perspektywy?
Ja bym zaczął przede wszystkim od e, opisów stanowiska pracy. Jeżeli tego nie ma, no to już to jest chyba najwyższy czas, żeby zacząć się tym zajmować. No i później, jak już mamy te opisy stanowisk pracy, to wartościowanie stanowisk pracy, jakiekolwiek wybrać to wartościowanie, żeby zrobić sobie hierarchię stanowisk i zrobić sobie grade, levely, czy też kategorie zaszeregowania.
A ja bym zrobił krok wcześniej jeszcze, bo wydaje mi się, że to, o czym mówisz, to jest mega projekt.
No.
W sensie on wymaga wiedzy, wymaga czasu. Ale zobacz, dzisiaj co możemy zrobić? Bardzo dużo z tych miar, które mamy podane w dyrektywie, w ogóle nie wymaga kategorii zaszeregowania. Średnia, mediana, wynagrodzenie zmienne, podstawowe To wszystko nie wymaga kategorii zaszeregowania, wymaga tylko wynagrodzenia i płci. Więc tak naprawdę już dzisiaj bez stosowania kategorii możemy policzyć większość wskaźników.
Hmm.
I chyba bym od tego zaczął. Co o tym myślisz? Ale zadam ci jeszcze inne pytanie.
<laughs> No.
No właśnie, no bo definicja wynagrodzenia jest trudna, to znaczy jest bardzo szeroka. Czy jak ty dzisiaj zajmujesz się luką, to zaczynasz wliczać już benefity i wszystko inne, czy robisz to jakoś inaczej?
No właśnie, jeszcze nie. Ja na razie robię takie badania na base salary, czyli na wynagrodzeniu podstawowym, żeby zobaczyć tak naprawdę, jak to mniej więcej wygląda. Warto zacząć od tych prostych kalkulacji. Nie musimy na ten moment robić bardzo skomplikowanych kalkulacji tych, co wymaga dyrektywa, bo jeszcze to nie jest ten czas, ale przygotowujmy się pomału. Zobaczmy sobie, jak się rozkładają te luki płacowe, na przykład właśnie w różnych rodzinach stanowisk, w różnych kryteriach. Możemy sobie po prostu zmniejszać te kryteria. To jest prosta sprawa, bo można to zrobić po prostu pivotem i sobie dokładać kategorie i...
Pivotem. Nie każdy umie robić pivot. Ostatnio miałem rozmowę, no właśnie, my mamy ten bias znowu Comp and Benów, więc rozmawiałem z jednym z dostawców raportów płacowych, gdzie no, ta funkcjonalność liczenia luki właśnie mniej więcej pokrywała się z tym, co może zrobić pivot, no i właśnie okazało się, że nie każdy tego pivota umie zrobić.
No to prawda. No to słuchaj, może pierwszym krokiem trzeba by było zacząć yy, jakby, tak, jakieś szkolenie odnośnie tego, jak robić pivoty, bo to są bardzo proste rzeczy, a bardzo pomagają właśnie w takich kalkulacjach.
Kurs Excela.
Więc jeszcze wcześniejszy krok,
W ogóle słowo pivot to jest takie już, nie wytłumaczyliśmy, czym jest pivot.
no pivot, czyli tabele przestawne.
No dobra, nie będziemy w to wchodzić. Tak, słuchajcie, ja myślę, że ja się zgadzam z tym totalnie. To, to znaczy, badajmy to, na co mamy wpływ. Na base salary mamy realny wpływ w przeglądzie wynagrodzeń. Na to, czy ktoś weźmie dany benefit, czy nie, no na tą chwilę mamy, mamy jakiś pośredni wpływ przez może komunikację. Jeżeli idzie o bonusy, prędzej sprawdził, czy moje polityki dyskryminują, bo w większości przypadków, tak mi się wydaje, że te systemy premiowe będą oparte na base'ie, więc one w pewien sposób będą odzwierciedlały ten gap, który już tam jest.
Hmm.
No chyba że mamy politykę, która jest uznaniowa w tym zakresie. To znaczy Jan Kowalski może dostać dziesięć procent, a Krystyna może dostać pięć procent na tym samym stanowisku.
No ale... No właśnie. Natomiast pamiętajmy o tym, że w dyrektywie jest mowa o wynagrodzeniu zmiennym, a wynagrodzenie zmienne to nie tylko bonusy, które są zależne od base salary, ale wynagrodzenie zmienne to są premie, prowizje i nagrody.
W zasadzie wszystko.
Więc taka nagroda może być dyskryminująca, nie?
Mamy w ogóle mowę o, o składnikach zmiennych i uzupełniających, więc tam to tak naprawdę będzie bardzo szeroki, <laughs> szeroki pakiet.
No.
To jest na pewno ta jedna rzecz. Czyli liczymy sobie na base'ie na początku, żeby nie, nie grzebać może w stu różnych miejscach. Zacznijmy od tego, co jest najpro-, najłatwiej dostępne. Sprawdzamy polityki, czy one już same w sobie mogą mieć jakieś przesłanki dyskryminujące. A co z podwyżkami?
Tak naprawdę dobrze by było już sobie patrzeć na te podwyżki, jak one się rozkładają ze względu na płeć. Natomiast to jest jeszcze cykl dwa tysiące dwudziesty piąty, na pewno już przy budżetowaniu trzeba będzie mieć to, przy budżetowaniu na kolejny rok, czyli dwa tysiące dwudziesty szósty, trzeba będzie mieć to na uwadze. Zastanawialiśmy się, czy firmy będą mogły stworzyć budżety na wyrównywanie na przykład luki płacowej między kobietami i mężczyznami.
No stworzyć pewnie będą mogły, ale myślę, że nawiązujesz do kryterium płci jako tej zmiennej w, w podwyżkach.
No tak.
To jest bardzo, bardzo ciekawy temat.
Mhm.
I niebawem będziemy o tym rozmawiać z kimś, o kim jeszcze nie powiemy dzisiaj, ale odpowiemy na to pytanie w drugim sezonie.
Jeszcze nie.
Na pewno, czy możemy używać płci jako kryterium do podwyżek. No dobra, no i myślę, że to są takie najważniejsze rzeczy, czyli po prostu spróbujmy z tymi danymi, tak jak Karol mówił, próbujmy sobie pobrudzić ręce trochę w tych danych.
Tak.
To chyba to jest takie idealne stwierdzenie, żeby po prostu zobaczyć, gdzie te dane mamy, skąd je czerpiemy i co tam się może dziać.
I też jak je liczyć, bo to też nam już troszkę utoruje drogę do tego, żeby liczyć w przyszłości to z większą łatwością.
Słuchaj, ten sezon był, no bardzo byliśmy chyba zapracowani, no nie? W sensie nauczyliśmy się nowych technologii, no nie?
To prawda.
Czego się nauczyłeś na przykład nowego?
No jak, w jaki sposób postować takie nagranie na Spotify'u, na YouTubie?
O matko, pamiętasz pierwszy raz? To był dramat.
Robiliśmy to chyba trzy godziny, a teraz nam to zajmuje pół godzinki.
Tak jest. Ja się nauczyłem na przykład, jak robić te filmiki animowane. To jest coś takiego mega ciekawego.
Tak, super wyszły te filmiki.
Nigdy tego nie robiłem. No więc poprzeczkę podnieśliśmy sobie dosyć wysoko. No i pytanie, co się będzie działo dalej.
No mierzymy wyżej. Mierzymy wyżej i w kolejnym sezonie mamy już cały plan. Odcinki będą miały charakter praktyczny. Dużo fajnych planów, dużo nowych gości, no i też myślimy, w jaki sposób jeszcze bardziej dotrzeć do naszych słuchaczy, czy też do naszych kolegów i koleżanek z branży.
I mamy już pewien pomysł. Na razie o nim nie możemy nic powiedzieć, bo to jest projekt sekretny, ale miejmy nadzieję, że, że się uda go zrealizować i wtedy będziemy mieli dla was coś super.
<laughs> Tak.
Słuchaj, ja myślę, że musimy podziękować najważniejszym osobom w tym całym projekcie, czyli naszym słuchaczom.
Tak jest. Bez was to by się nie wydarzyło, bez was by się to nie miało sensu.
Nie miałoby sensu.
No oprócz naszych odcinków podcastu, to też nasze publikacje, gdzie są czasem ciekawostki, czasem wiąże się bardzo fajna dyskusja, więc dużo fajnych informacji nie tylko w odcinkach, ale również na LinkedInie. Bardzo Wam dziękujemy. Zamykamy bardzo zadowoleni ten pierwszy sezon, z wielką nadzieją i z wielkimi planami na drugi sezon, więc czekajcie na nas już w nowym roku.
Czekajcie na nas w nowym roku. Życzymy wam wszystkiego dobrego, spokojnego N D R-u. <laughs> Jak to w H R-ze, to pewnie jesteście wszyscy zapracowani. Dziękuję, Adrian, tobie, podaję ci rękę.
Ja Tobie również, Adam.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, to była czysta przyjemność i wiele jeszcze przed nami.
I transparentni na urlopie świątecznym.
Tak jest.
Dzięki, pozdrawiamy.
Dzięki, pozdrawiamy.